Chińczycy pracują za miskę ryżu dziennie. Słyszeliście te bzdury? Bo ja wielokrotnie. No to zobaczmy na przykładzie tego Geely EX5, jak jest naprawdę. Słuchajcie, ten samochód to jest taki rodzinny SUV o długości 4,5 metra i takim rozsądnym wnętrzu. Generalnie czteroosobowa rodzina spakuje się tutaj bez problemu. Auto w tej wersji najbogatszej jest bardzo komfortowe. Ma szklany dach, ma masaż w fotelach, ma skórzaną tapicerkę, ma świetny zestaw audio, ma 220 koni i baterię pozwalającą realnie przejechać około 300 do 400 km. No i słuchajcie, skąd ta miska ryżu. Ten samochód w Chinach kosztuje około 60 do 70 tysięcy złotych w przeliczeniu. I odpowiada to mniej więcej rocznej pensji pracownika na taśmie w fabryce na przykład samochodów w dużym mieście. Tu jest ważne założenie, że to jest duże miasto, a nie wieś. No więc słuchajcie, ten samochód w Polsce kosztuje 170 albo 190 tysięcy złotych, w tej wersji 190. No i pomyślcie sobie, ile w takim razie miesięcy musi pracować polski robotnik, żeby kupić sobie taki samochód. Dalej uważacie, że Chińczycy pracują za miskę ryżu?